Siema, z tej strony Zapominalski, a dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Będzie to seria z nabijania pucharków z randomami, więc myślę, że będzie to dosyć ciekawa seria. Dobrze, więc ja nie nudzę i zapraszam do oglądania. Dobrze, my jesteśmy już w meczu. Mamy tutaj Ginny, Gin, Gina, chyba polegniemy, bo ten ośmiobit nas wykończy. No, jak już mówiłem, ten ośmiobit nas wykończy, ale na szczęście mamy już troszeczkę naładowanego ulta. Mam nadzieję, że ten Mudarlowi nie naładuje się ult, bo inaczej podjedzie naszego biednego Karla. Nie wiem, czego nie słyszę, ale nie słyszę y, odgłosu y, jakby jak strzela Karl i to jest dosyć dziwne. No ale dobra, nie przejmujmy się tym. Y, jeś, przy, jeśli będzie mnie słabo słyszeć, a gło, gło, g, gra będzie bardzo głośna, to niestety nie moja wina, nie umiem dostosować w końcu. Yy, myślałam, że ten odbicie zabije. Nie umiem dostosować po prostu tak dźwięku, żeby było dobrze. Ym, dobrze, więc teraz mamy Karla, który wjeżdża w nasze miny niczym, nie wiem, motorówka. Yy, teraz jedzie motorówką swoją yy, i kręci fidget spinner. Dobra, yy, jedzie motorówką. Dobra, minionek jedzie motorówką, rzucając fidget spinnerem. Tylko że takim trochę innym. No, więc bardzo ciekawa mm, teoria według mnie. Dobra, tam leżą darmowe power cubesy i niestety ktoś już się wziął. Boniu, ten Alin ma dziesięć power cubesów, trzeba go jak najszybciej wyeliminować, ale ja wiem, że on no właśnie puści ulta. Ale na szczęście chyba nie straciliśmy pucharków, ale zyskaliśmy, więc jest na plus. Yy, spróbujemy wbić piętnastą rangę na pół, myślę. Yy, I powbijamy sobie też troszeczkę Daryla, bo naprawdę spadłem z nim trochę mm, na, na randze, tylko na pucharkach. Yy, dlatego też muszę samego troszeczkę wbić. Czy ten kolega jest awkiem? Yy, dobra, zakręć się. Halo, jesteś? Ej, byku. Byku, halo. Jesteś? Jesteś? No pokręć się. Dobra, czyli gra bot, bo widzę, że po jego zachowaniu, no kręć się, no. Czyli jednak mamy bota, słuchajcie. O nie, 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 czego to zrobiłeś? Dobra, ale mamy pięć power cubesów, więc... Hmm. Pyk, dobra, zginęliśmy, ale ja jestem mądry. Hmm. No niestety straciliśmy pucharki, chyba minus jeden. Minus dwa! Nie zyskaliśmy jeszcze. Nie! Czego ja wziąłem play again? Żeby on nie do play again. Boże, to nie, nie dawaj, nie dawaj. Jak on da, to ja nie wiem. To tragedia.
Uff, dobra. Może po prostu miał ze dwóch i zobaczył szybko, albo mama bo go wołała jak nie. Ach. Miałam już dużo lepszy odcinek y, przedtem, ale niestety ah, mama wkroczyła na moje terytorium i popsuła mi cały odcinek, mówiąc, cytuję: Kuba, spakowałeś się już do szkoły? Więc y, no niestety, no niestety lub stety, mniej cringe'u zawsze, więc dobra, nie wiem, o co chodzi. Mhm. Czyli przegraliśmy, dobra, już wiem, o co chodzi. Może spróbujemy zagrać na tym nowym duo. Znaczy, na tym nowym showdownie, wiecie, o co chodzi. O Boże, co ja robię. Na tym no... No, na tym nowym showdownie. Gramy tylko w duo, jak już mówiłem, jest to seria yy, gry z randomami. Znaczy, duo z randomami, <laughs> bo może yy, coś się nam nie chce czytać. Yy, coś się popsuło, ej, nie mogę chodzić. Czekajcie, zrobię reloga i zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, ja już jestem z powrotem, o mój bot zaszedł dosyć daleko nawet. O kurde, oni mają sześć power cubesów. No nie, nie. To ja nie wiem, czy to jest tak dobrze. Musimy szybko komuś zadać obrażenia. Albo zebrać power cubesy z naszej nitki. Bo inaczej będzie źle. Kurczę. Niestety, przegraliśmy, ale było blisko. Nie wiem. Dosyć, gdyby ta nita strzaiła, o co chodzi. Może jednak zostańmy przy tym normalnym domu, bo jakoś nie, niezbyt dobrze nam idzie. Hmm, chyba poddaję się z tym wbijaniem Bu. Może weźmiemy sobie tego Daryla, wbijemy. Przepraszam, jeżeli słychać w ogóle odgłosy w tle lub mnie strasznie słabo słychać, ale niestety już to nie jest moja wina, tylko mojego telefonu i tego. Granie na ładowarce, więc no niestety. W sumie to niestety, bo mniej cringe'u zawsze lepiej. Mniej cringe'owy YouTube. Coś takiego. Nie, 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 nie. Dobra, nie wiem. Właśnie, kto napisze komentarz pod spodem hashtag random, przypnę mu serduszko, albo postaram się przypiąć przynajmniej serduszko, ale myślę, że uda mi się to zrobić. Kurde, zebrałem parę klupsy. Power, power cubesy, power cubesy, power cubesy. I to było bardzo złe posunięcie z mojej strony. Gin. Dobrze. Nie! Boniu, jak ja głupi jestem. Na maksa, nie? Trzeba poczekać. Dobra, tu mamy miny nasze. O kurde. Przerąbane. Dobra. Nikt nie dostał naszymi minami.
Silent Here. O kurde, nie, nie, nie! Dobra, zobaczmy, czy te miny... Aha. Ym, wiecie co? Poddaję się z tym Bu. Może weźmy jakiegoś innego brawlera, na przykład takiego jak Daryl. Bo bardzo lubię Daryla. Bardzo. I ja lubię, wy nie lubicie, macie problem, dobra. No nice, nice. Napiszcie też w komentarzach, co uważacie o tej grze. Czy jest fajna, czy może niezbyt wam przypada do gustu. Według mnie jest to nawet spoczko bardzo gra. Yy, bardzo taktyczna jakby, ale bardzo też uzależniająca. O, dobra. Nie mogę. Dobra. Mamy tutaj chesta. Dzięki. No weź, odpiernicz się, ta Piperka mnie naprawdę denerwuje. Dobra, już wiem, wiem z kim jest ta Piperka, więc... O kurde, mam przesrane. Mam przesrane. Mam przesrane. Dobra, Barleya mamy w teamie w ogóle, nie, <laughs> głupi jestem. Nie wiedziałam, no przez chwilę kogo mam w teamie, a to jest bardzo ważne, bo można ewentualnie jak nasz teammate się respi, można zrobić komuś podjazd, bo o, przez trzy sekundy ma się niezniszczalność, więc jest to bardzo, można to bardzo dobrze wykorzystać. Ja niestety podjechałem za szybko. Co ten typ robi? Chowaj się! Regeneruj se H P, typie! Regeneruj se H P. Tak to bym mógł pójść na strefę, jeszcze bym miał. Dobra, nie wiem. Nie wiem, co jest z tymi typami. Może nie, Boże, nie Darylem. Co ja gadam cały czas o tym Darylu. E, by, Emz. No, właśnie. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem wbiję pucharki, więc ja za, widzę się z wami za chwileczkę. Yy, dobra, mamy już, słuchajcie, dwa Power Cubes. Myślę, że będę robił cięcia, yy, gdy będę po prostu zbierał Power Cubesy i gdy będę miał przynajmniej już dwa, albo jeden i będzie jakaś walka, to będę yy, odstopowywał, jakby to powiedzieć. Nie wiem, nie wiem jak, jakiego słowa użyć. Mam bardzo ubogie słownictwo, jak to moja pani od polskiego yy, mówi, yy, więc yy, no nie wiem, <laughs> po prostu nie wiem. Dobra, jesteśmy w ulcie ośmiu bita naszego. W ogóle mamy sześć Power Cubesów, jest to bardzo dobry wynik. Nawet na ten czas. Dobra, tam się respią typy. I to sobie o, ładnie tak pokilujemy. Kurde, tam mamy kogoś na sześciu lub siedmiu. Ale my na szczęście mamy dziewięć, więc mamy wielką przewagę. Tu jest typ. Czyli jest to Jin i... No nie.
Mamy, słuchajcie, przerąbane. Bo przegraliśmy, ale zawsze siedem pucharków na nasze konto ląduje, więc jest to nawet plusik. Bo w końcu odrobiliśmy trochę tych pucharków. Dobra, zobaczmy, czy da play again. No niestety nie do. Ehm. Spokojnie, to nie jest szósta dziewiętnaście. Po prostu mam zepsuty zegarek, albo ja nie umiem liczyć. O! O! Double ten. Mm, Emz. Bardzo fajnie. Stworzymy dwie burze i jest już, kurde, normalnie taki sztosik. To jest taki sztos wtedy. Kurde, normalnie, nie? Że się kupę robi w majty. Ty będę udawał, że ja jestem przeciwko z nią, nie? Kurde, ale ten spray jest dobry, taki podwójny cztero power cubesowy spray do mycia naczyń. Tak, spray do mycia naczyń, ale ty mądry jesteś, Kuba. Dobra, nieważne. Myślałem, że ten Colt zniknął. Już myślałem, że się zrespił temu Coltowi teammate, ale jest to właśnie bardzo prawdopodobne, jest to Dynamike'a. Uciekamy! O kurde. Przerąbane. Jesteśmy bardzo w słabej sytuacji. Ale dobra, tam jest Colcik, którego możemy dojechać zawsze. I to nawet zrobimy. Dobra, ten Dynamike już nie żyje. Tu mamy jakiegoś typa jeszcze. Dobra, raz przy typie. O. Kurde. O, mamy awka. Mm. O, dobra, nice. Nasze power cubesy. Więc zawsze na plus. Dobra, potrzebuję nasz teammate trochę więcej power cubesów, myślę. Yy, przydałoby mu się przynajmniej. Dobra, może pójść po to typie. Dobra. Nice, mamy dziesięć. Um, nasz teammate ma trzy, więc też tak nie, nie, nie za mało, nie za dużo. W sam raz po prostu. Kurde, zginął nasz teammate, ty, co jest? To przegramy. O kurde. To nieźle. Wariacie. To przegramy. Co się sta... Dobra, Essa. Essa.
Bierzemy play again, bo no, zdublowała nam się postać, więc jak najbardziej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już z powrotem. Mm, tam jest Dynamike. Dobra, pomagamy naszego, naszemu teammate'owi. Siema, byku, no my jesteśmy razem, słuchaj, z, zhakowaliśmy, że możemy być razem tymi samymi postaciami, normalnie hakerzy z nas. Dobra, asa. Kolejny leży. Tam mamy Poco, ja bym chciał tego Poco dojechać, bo ja bardzo lubię Poco dojechać. A jak głupi jestem. Miałem szansę, żeby zabić tego Poco. O! Papa, Teletubisie mówią papa. O kurde. No to słabo. Mam nadzieję, że da play again. Dobra, dał. Ostatnio miałem double Leona i to naprawdę wbiliśmy razem trzysta pucharków ponad. Znaczy nawet niedawno, znaczy dawno właśnie, Boże, co ja gadam. Jakieś dwa miesiące temu, gdy miałem jakieś, nie wiem, hm, pięć tysięcy pucharków? No, myślę tak, że około pięć tysięcy, nie, sześć tysięcy pucharków, przepraszam. Yy, jakby ktoś chciał wiedzieć, to Leona dropnąłem na tysiąc, a Spike'a dropnąłem na gdzieś około dwa tysiące pięćset. Więc nawet ciekawe. Post-, y, brawlerzy dropią mi tak. Dropnie mi legenda. Jak mamy wszystkie rare i super rare już, to wtedy mi dropie, e, dropi epic, potem mythic i potem znowu legenda i potem epic, mythic, bo ostatnio dropnęła mi e, Piper, e, potem dropnął mi Gene i teraz chyba będzie legenda. No chyba, że się mylę, bo to też moja teoria nie musi być koniecznie prawdziwa. Dobra. Działko wie, gdzie jest ten typ? Nie. Tak wie. Się wychylił. Dobra, nas tu nie ma, więc my jesteśmy invisible. Tylko żeby ta nasza, nasza druga połówka nas nie zdradziła. Cholera. Jest problemik. Kurde. Trzeba zniszczyć tę działko. No jak te działko nas widzi, no. O, holy shit.
See ya? Nie, dupo. Przegraliśmy. My, my jesteśmy invisible. Nie, już widziałam tą obłoczkę po prostu. Dobra, plus trzy pucharki. Myślę, że trwa to już długo. Zagramy sobie y, ostatni meczyk. Może Nitą i tym razem już na na przykład o zadymie i wezmę Poco, bo naprawdę już szczerze nie chce mi się grać tego duo. I ostatni meczyk i myślę, że będziemy mogli kończyć odcinek. Dobra, jesteśmy w meczu. Możemy zaczynać. O, mam tego typa znajomy, Babo Pro. Hm, ale śmiesznie wyszło. Mam tego znajomych, tego typa. O lol. Tab Gameplay ty! Tab Gameplay! Ej, ja znam tego typa. On gra wszystkimi postaciami, nie? Yy, I normalnie bierze to na YouTube'a i na przykład jak jakiś YouTuber coś mówi albo opowiada, coś związanego na przykład z Brawl Starsem, ale nie musi być też koniecznie związane z Brawl Starsem, zależy jak tam on chce, ten YouTuber. Yy, no i tam sobie na przykład możesz wziąć taki tab, yy, takiego na YouTube tab gameplaya i ci leci taki. Dobra. O kurde, było blisko. Kurde, czego ta typiara nie złapała? Kurczę. Fajnie by było wziąć tą piłkę. Ty, to może my będziemy na YouTubie. To też jest bardzo fajną opcją. O nie, jest słabo. Dobra, oni widać, że grają razem. Może rozmawiają, bo tak to na pewno by nie zrobili. Dobra, ale my idziemy naprzód. Uh! Ale się wystraszyłem. Ym, dobra, tego Daryla spróbujemy coś poobijać. Dobra, mamy ulta, więc jest nawet spoczko. Ale zrobił dziurę sobie w boisku, a ta dziura nie w boisku, tylko kurde, dziura pomiędzy właśnie tym, tym daje bardzo wielką przewagę. Niestety przegraliśmy ten meczek, ale bywa. Dobra, więc ja się z wami żegnam niczym Leon podrzucający swojego lizaka i dłubającym sobie nim w nosie. Więc ja się z wami żegnam. Yy, żegnam.